Jednostka O S P Brzeźnica z województwa lubuskiego, z powiatu żagańskiego dziękuję jednostce O S P Brzeźnica z województwa małopolskiego za nominację do GaszynChallenge, w którym pompujemy dla Wojtusia.
Jednostka baczność. Spocznij. Do pompowania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Jeszcze raz dziękujemy za nominację i do dalszej zabawy zapraszamy O S P Jabłonów, O S P Dzietrzychowice, O S P Wichów i Państwową Straż Pożarną w Żaganiu.